Ale w ogóle zobaczcie, jaka jest różnica między klasztorną wyzimą a handlową, nie? W handlowej wszyscy tam sielańskie życie, fajnie i tak dalej. A tutaj w klasztornej bieda, piszy Katriona i w ogóle.
Muszę odpocząć.
W tym budynku znajduje się wampir. Ślady na szyi jednej z dziewczyn.
Mogę wymienić wiele zwykłych zwierząt, których ugryzienie pozostawia takie ślady.
Jej brat uważa, że nigdy nie pracowałaby w bordelu z własnej woli, że jest pod wpływem uroku.
I ty w to uwierzyłeś? Nie bądź naiwny. Dziewczyna żyje tu jak księżniczka, ubiera się w jedwabie i batysty. Klienci licytują majątki, żeby spędzić jedną noc w jej towarzystwie. Ma służbę i wygody, o jakich ci się nawet nie śniło. Brat chciał ją wydać za jakiegoś starego pryka z hemoroidami większymi od... Nieważne. Ona pragnie być księżniczką nocy, wiecznie pięknym i zakazanym owocem, snem wyzimy.
O czym ty mówisz?
Poczułam to, kiedy piłam jej krew. Co tak patrzysz? Owszem, to ja jestem wampirem w tym budynku. Nie zabijam ludzi. Krew dodaje mi wigoru. Przypomina pod tym względem alkohol. Nikomu nie dzieje się krzywda.
Co to za brednie?
Pijemy krew klientów i dziewczyn. Ja i moje córki. Ale nikogo nie zabijamy. To jedna z form zapłaty za nasze usługi. Wszyscy są szczęśliwi.
A niebieskooka?
Sama mnie wołała. W swoich snach, marzeniach chciała być wolna, wiecznie piękna. Nie jesteśmy potworami, Geralt. Proponuję ci umowę. Noc z moimi córeczkami. W zamian za spokój, za zignorowanie całej tej sprawy.
A co jeśli się nie zgodzę?
Ktoś zginie. Ty, ja, niebieskooka. Czy warto wybierać śmierć, nawet jeśli chodzi o śmierć wampira?
Mm. Co wybieramy? Zabijamy ją, czy dajemy spokój? O, czad. Ruch, ruchaj. Czyli co, spokój tam? Dobra.
Wygrałaś. Dam ci spokój.
Chodźcie, córeczki. Czas pokazać Wiedźminowi, skąd się biorą legendy o domu nocy.
Jaka animacja specjalna. O ja pierdolę. Trochę creepy ta karta zaduchania.
Zdrajca! Wiedziałem, że nie należy ufać Wiedźminom.
Czemu nam przeszkadzasz, rycerzu?
Kazałem cię śledzić. Wiedziałem, że można ufać tylko płonącej róży. Zbratałeś się z wampirzycą i zginiesz razem z nią.
Nie rób nic głupiego. Nikt nie musi umierać.
Głupiego? Ty już zrobiłeś coś bardzo głupiego, Wiedźminie. I musisz za to zapłacić.
Przestańcie natychmiast! Nie macie z nami szans.
Nami? Siostrzyczko, zaraz cię uratujemy. Jesteś pod wpływem uroku.
Nie ma żadnego uroku, idioto. Twoja siostra nie chciała do końca życia zmywać garów i rozkładać nóg przed zgrzybiałym staruchem.
Dosyć tego! Płonąca różo! Do boju!
Stójcie!
E, a tutaj co wybieramy? Czy bronimy wampirzycę? Czy niech oni sami sobie tam się powym- wymordują? Czy zabijamy wampiry? O, krótka piłka. Pierwszy najlepszy.
Wampirzyca ma rację. Nie ma żadnego uroku. Twoja siostra dokonała wyboru.
Wiedźminie, właśnie wykopałeś sobie grób.
Może i wykopałem, ale na pewno nie sobie.
Do ataku!
Okej. Oni z bruksami chcą się napierdalać, nie? Nienormalnie.
Do ataku!
No cóż, no Patryk z Vagina zginie. Szkoda, no cóż, szkoda.
Do ataku!
Wow, jaka animacja, kurwa. Tego nie było. No i pomyśleć, że ja z tymi siostrzyczkami się ruchałem.
Za dużo pracuję.
Żałuję, że to się musiało tak skończyć. Z pewnością miałeś otrzymać od tych ludzi jakąś zapłatę. Odpalę ci działkę z moich zysków.
Co teraz?
Teraz? Wszystko będzie po staremu. Trzeba tylko posprzątać ciała.
A dziewczyna?
Zrobi, co będzie chciała. Pozwólmy jej na razie odpocząć.
Nie było uroku?
A bo ja wiem, żadnych zaklęć nie rzucałam. Trudno odróżnić urok od fascynacji.
Zabiłem ludzi, a powinienem zabijać potwory.
Mniejsze zło, Geralt.
Czasem trzeba wybrać mniejsze zło, by nie dopadło cię to większe, przyczajone w mroku.
O. Jakim tutaj nowym tekstem rzuciła. Ho, ho, ho.
Mamusiu, możemy się z nim pobawić?
A z trupem pewnie. Leży obok trupa i mówi, czy może się z nim pobawić.
Muszę odpocząć.
Niesamowity zbieg okoliczności.
Jak długo jeszcze?
Dobra, schodzimy.
Pierwszy raz widziałam wiedźmiński miecz w akcji i nie mam ochoty na powtórkę.
Twój brat nie żyje.
W końcu się doigrał. Był skończonym idiotą. Prawie zrujnował mi życie.
Zero sentymentów?
Zero. Nie zdajesz sobie sprawy, przez co musiałam przejść, zanim od niego uciekłam.
Już nie będzie cię męczył.
Dziękuję, Wiedźminie. Dziękuję za okazanie ludzkiej twarzy.
Okej, no to w sumie na złe nie wyszło, tak? Dziewczyna jest zadowolona. No, siema ćpunie, co tam u ciebie?
Znów ty? Sprawa jest.
Jaka? Jeśli znów chcesz mnie wrzucić do kanałów, tym razem będzie to sporo kosztować.
Ty chyba nie wiesz, do kogo mówisz, Wiedźminie. Powiem ci, jak będzie.
Do ćpuna.
Teraz dowiesz się wszystkiego o zleceniu. A jak nie będziesz chciał współpracować, to wrócisz do lochu.
Lubisz zakłady, strażniku? Bo widzisz, ja lubię.
Jakie zakłady?
Założę się, że zanim kichniesz, odetnę ci nos. To jak? Założysz się?
Ech, aleś drażliwy.
O, mi się podoba taki zakład.
Słuchaj, wiem, że ludzie ze znakami salamander na ciebie polują. Mam na nich namiar. Załatwisz swoją sprawę, a przy okazji mi pomożesz. To jak będzie?
Zobaczymy. Mów co wiesz.
Wiem, że salamandra praktycznie przejęła rynek narkotykowy w mieście. Są coraz silniejsi. Ktoś musi ich powstrzymać, bo nie wiadomo, co będzie dalej.
Co mi do tego?
No jak to co? Przecież polują na ciebie. Będziesz miał szansę zdobyć informacje. Potem powiesz mi, co wiesz i przyniesiesz znalezione narkotyki. A ja zabezpieczę je jako dowody.
Od czego mam zacząć?
Mam informatora. Używa fistechu do jakichś tam badań. Powiedział, że jedyna osoba, która ma jeszcze proszek, to handlarz imieniem Angus. Kręci się gdzieś po slumsach. Musimy dowiedzieć się, skąd bierze towar. Często przesiaduje w karczmie. Popytaj ludzi, na pewno go namierzysz.
Ale z Angusa już poznaliśmy chyba. Takie mam wrażenie.
Dobra, i jeszcze do Waski pójdziemy.
Tak właśnie zrobię.
A nie, nie do Waski, tylko...
Witaj, białowłosy.
Gadajmy może.
Witaj, krasnoludzie.
Ząbki nie bolą?
No, tak myślałem, że go wcześniej nie widzieliśmy.
A, nie przedstawiłem się. Szmarc Zachin, z zawodu dentysta.
Geralt z Rivii, jestem wiedźminem. Mam immunitet na próchnicę.
A, no tak, jasne, <laughs> Wiedźminem. Wiedźmini zabijają potwory, tak?
No, on też chyba fistek bierze.
Generalnie tak. Dentystów z rzadka.
Bo ja ten tego kolekcjonerem jestem. Zęby zbieram.
Geralt?
Wystarczyłoby być Wiedźminem, nie?
Rozmawiałem z Shani. Zrozumiała wszystko, choć przyjęła to dość nerwowo.
Cieszę się. Wierz mi, Alwin wymaga opieki kogoś znającego się na magii. Geralt, chciałabym porozmawiać. O przyszłości. O nas.
Triss.
O, o czym?
Wiem, że w twoim życiu były inne kobiety. Nie jestem zazdrosna. Po prostu chciałabym wiedzieć, na czym stoję.
Czy ta rozmowa nie może poczekać? Mam zadanie do wykonania.
Przemyśl to, proszę cię, Geralt. Skoro nie chcesz rozmawiać, wystarczy mi symboliczny podarunek. Powiedzmy pierścionek.
Nie możesz po prostu odczytać moich myśli?
Mogę, ale nie chcę. Pamiętaj, jeśli podarujesz mi pierścionek, potraktuję to jako wyznanie i zobowiązanie. Jeśli nie, postaram się zrozumieć. Do zobaczenia, Wiedźminie.
O, grubo się robi. O, Jaskier przyszedł? Co on tu robi?
Hej, Geralt, jak tam Alwin?
Jaskier, wszędzie musisz wściubić swój ciekawski nos.
Tylko pytałem. Coś cię gryzie?
Chodzi o to, że ona... Ach, sam już nie wiem.
Idziemy. Żeby rozmawiać o babach, trzeba dobrego napitku.
Ale...
Żadnych ale. Umówiliśmy się dzisiaj z Zoltanem na wódkę.
Krasnolud, najemnik i wędrowny trubadur, który zna wszystkie dziwki od Jarugi po Buinę. Nie mogłem sobie znaleźć lepszych doradców. Dobra, chodźmy.
To idziemy się najebać. Ty, ale jak kurwa ja się najebie i znowu całą kasę stracę?
Czołem, Zoltan!
Witaj, Jaskier.
Tam dla Triss pierścień wiecznego ognia.
Czołem, Geralt. Łowca potworów wygląda na skwaszonego. Coś się stało?
Nic, co by was dotyczyło.
Geralt ma dysonans poznawczy, czyli stan nieprzyjemnego napięcia psychicznego, który występuje, gdy dana osoba posiada jednocześnie dwa elementy poznawcze – myśli lub sądy o sprzecznym charakterze.
Pierdoli.
Ale ty pieprzysz, Jaskier.
O, dokładnie. Plus jeden.
Znaczy, nie potrafi podjąć decyzji. Zgaduję, że dysonans dotyczy...
Naprawdę.
To jest mój dysonans i nic wam do tego.
I tu się mylisz, Geralt. Jesteśmy twoimi jedynymi kumplami, a przyjaciele muszą sobie pomagać.
Hm.
Zaraz zobaczysz, napijemy się, pogadamy i będziesz wiedział, jak załatwić sprawę z Triss.
Trochę smutne, że jedyni przyjaciele są.
Jakoś mi się nie wydaje, ale niech wam będzie.
Wódka polana, zimna aż w rękę parzy. No, panowie, zdrowie!
Na pochybel dysonansom!
O, ja to ostatnio do wódki to nie jestem zbytnio. <clears throat> Smakowo to jeszcze może jakoś dałbym radę wypić, ale czysto to Jezu.
Uuu, pycha! Nie ma to jak porządna gorzała.
Chociaż taką czyściutką, z jakąś kiełbasą, z chlebem, nie wiem, z, z ogórami, z paluszkami, no to by było.
Faktycznie niezła. Przy okazji, Zoltan, możesz mi wyjaśnić, czemu pijemy z kubków? Głowę daję, że widziałem gdzieś tu kieliszki.
Poważne problemy należy rozwiązywać konkretnymi metodami. Półśrodki nie dają rady.
Rozumiem, zgadzam się. Tylko Jaskrowi lej połówki. I tak za dużo gada.
Przestań w końcu jęczeć i obrażać się jak rozpieszczona panna. Mów, w czym problem.
Triss to wspaniała kobieta.
Ale?
Ale ja jestem wiedźminem. Moim przeznaczeniem jest zabijać potwory.
Bardzo cię proszę, Geralt, nie trój o przeznaczeniu. Już dawno temu zrozumiałem, że wszystkie głodne kawałki itliny i podobnych wieszczek to taki sam kit i humbug jak te jaskrowe dysonansy.
Może i masz rację, nie wiem, ale powiedz szczerze, czy wyobrażasz mnie sobie jako, dajmy na to, szewca lub rolnika?
Hm.
Rozumiem, do czego zmierzasz.
Ale ja nic do cholery nie rozumiem.
Szef z Geralt Riff.
Co ma piernik do wiatraka? Przecież nikt nie powiedział, że masz skończyć z zabijaniem tych swoich potworów. Mylę się?
No nie powiedział.
Jaskier, wszystko ci wyjaśnię. To, że kobieta o czymś nie mówi, wcale nie znaczy, że tego nie oczekuje. Co więcej, często zdarzają się sytuacje, kiedy kobieta mówi jedno, a chce czegoś zupełnie innego.
Amen. Napijmy się.
No. Do czego to doszło, że trzeba w trójkę obmyślać, jak działają dziewczyny.
Ech, mocna psia jucha, gębę wykrzywia, aż łzy lecą. Powiem wam, jak to jest z babami. Możecie sobie gdybać i snuć domysły choćby do końca świata, ale i tak nie odkryjecie, co im w głowie siedzi. To oczywista prawda. Baby nie zrozumiesz.
Niezwykle odkrywcze i jakże pomocne.
A drwij sobie do woli, mnie nie zwiedziesz. Problem polega na tym, że nie wiesz, czego chcesz.
A ty nie wiesz, o czym mówisz.
Może i nie miałem nigdy rodziny, ale ja, mój drogi, jestem poetą i znam się na ludziach.
No, człowiekiem świata.
Odpowiedz mi na jedno pytanie. Chcesz założyć rodzinę, czy nie?
Ej, Jaskier, to nie jest takie proste.
Nie kręć, wiesz, o co chodzi. Gdyby nie ten cały bajzel wokół, wiewiórki, zakon, salamandry.
Mm. Nie wiem.
Jak sam mówiłeś, nie ma co gdybać.
Ha! Wiedziałem!
Nie podniecaj się, Jaskier. Po prostu mam wątpliwości.
Tylko głupiec ich nie ma.
Zżygał się.
Napijmy się, bo kurwa mać nie zdzierżę z tą czkawką.
Zoltan już się zżygał.
Mam pomysł. Chodźmy do bordelu. To będzie twój wieczór kawalerski.
Jaskier, jeśli nie zauważyłeś, rozmawiamy tutaj o stałych związkach.
Poza tym nie wpuszczą mnie. Jestem plugawy nieludź.
Mhm.
W domu nocy liczy się tylko ciężar mieszka. Zresztą tamtejsza bajzel mama jest mi winna przysługę.
No mi chyba też.
No, Geralt, nie bądź drętwy.
Hmm.
Mają tam krasnoludzkie kobiety?
Pewnie, że mają. To najlepszy bordel w Temerii. To jak, Geralt, idziesz?
Hmm.
Mówię ci, nic tak nie rozjaśnia myśli, jak wizyta w bordelu.
Niech wam będzie. Chodźmy.
<laughs>
Jeszcze kolejka na drogę.
A boję się, że skończy się na tym, że zostanę bez ubrań. O, dom Triss. O, ale chyba mam rzeczy wszystkie. Tylko że ledwie kurwa chodzę. Zobaczymy, czy ma kasy. Ma kasy, dobrze. No siema, to ja wróciłem najebany w trzy dupy. Dawaj Triss, bo chcę iść spać. Boże, jak on się gibie, lewo, prawo, kurwa. O. Pół godziny będzie do niej szedł.
Geralt, śmierdzisz jak gorzelnia i chyba udało ci się zbudzić wszystkich sąsiadów. Jakim wzorem jesteś dla dziecka?
Się, się już ewakuuję.
Dobra, wstawaj, bo chcę iść spać. A może po pijaku byś otworzyła swoje grota?
Geralt, śmierdzisz jak gorzelnia i chyba udało ci się zbudzić wszystkich sąsiadów.
Pewnie, bo po chuj mam spać w łóżku, skoro mogę na dywaniku poleżeć.
Nie ma nic do roboty.
Ma babunia.
Witaj, biały wilku. Wiele się zmieniło, odkąd się ostatnio widzieliśmy. Na bagnach pojawili się miastowi. Nic gorszego nie mogło nas spotkać.
Rzeczywiście, co to za obcy?
Wysuszeni.
Jacek Tuszeń.
Rozumiem, to straszne.
Przepędzili drwali, wielu zabili. Porywają ludzi. Panowie się gniewają. Tylko druidzi zostali w swoim gaju.
Co jeszcze się działo?
Wielka bitwa była. Człowiek z ogniem w duszy przeciw elfiemu panu stanął. Wielu do panów odeszło.
Kto wygrał?
Mokradła pochłonęły trupy. Panowie zwyciężyli. Chwała im.
No tak. Wasko, mam jeszcze pytanie.
W jakim wierszem ona gada?
Tak.
Ciężko aż zrozumieć ją.
Słyszałem, że macie problemy. Chyba nie z utopcami.
O, złocieńki. Z utopcami owszem, spokój, ale teraz mamy inny problem.
Słucham. Za odpowiednią cenę będzie rozwiązany.
Bandyci ze znakiem salamandry porywają moich ludzi.
Znowu mnie oszuka.
Zmuszają do szukania ziół. Panowie są zagniewani.
Znak salamandry? To zmienia postać rzeczy.
Rozdzielili porwanych na grupy i zmuszają do zbierania ziół. Każda grupa jest strzeżona przez uzbrojonych poganiaczy.
Gdzie pracują?
Poganiacz.
Widziałam grupy pracujące przy zawalonej wieży w jaskini i na przesiece. Proszę, pomóż im. Odwdzięczę się na pewno. Ich szefem jest Roland Bleinheim. Zabij go, to zły człowiek.
Zajmę się tą sprawą.
Jeszcze mogliśmy o czymś z nią pogadać.
Tak?
Mm.
Opowiedz mi jeszcze o bitwie.
Człowiek o płonącej duszy sprowadził swych zakutych w stal braci na bagna.
No to ta bitwa, co wtedy prowadziliśmy elfy.
Rozgniewali panów i ciemna woda zamknęła się nad ich głowami.
Zakon przeciwko elfom.
Ten, który przez cienie lekkim krokiem przemyka, a serce zżera mu nienawiść, wyszedł im na spotkanie. I starli się w walce okrutnej, strasznej, czerwienią odmęty barwiąc. Kto wygrał, zapytasz. Ogień czy cień? Odpowiem, żaden z nich.
Dziękuję.
Chcesz jeszcze o coś zapytać?
Nie, chyba nie.